Uśmiecham się za każdym razem, kiedy zaczynam o tym mówić, ponieważ już sama myśl o tym sprawia, że budzi się we mnie radość, bo wiem, jaki wpływ mają na ciebie moje słowa, jak duży uśmiech wywołują na końcu i jak wpływają na twoją świadomość, zmieniając przekonania podświadomości na takie, które chcesz, które już teraz wywołują w tobie radość i przyciągają do ciebie takie pieniądze. Takie pieniądze, które jesteś w stanie z uśmiechem sobie wyobrazić i które dają ci tyle przyjemności, że automatycznie uśmiechasz się na samą myśl o nich i dzielisz się swoją radością ze wszystkimi, których spotykasz. Nie musisz się nad tym zastanawiać, wiedzieć ani myśleć, skąd i jakimi kanałami płyną do ciebie pieniądze, ponieważ wewnętrznie czujesz i uśmiechasz się, bo jesteś jak magnes dla pieniędzy, które przyciągasz w magnetyczny sposób, wyrażając prawo przyciągania, bo przecież wiesz, że przyciągasz do siebie to, co masz w swoich myślach i uczuciach, więc tym łatwiej z radością i wewnętrznym uśmiechem wyobrażasz sobie pieniądze, które przyciągasz i tym łatwiej czujesz ten dobry nastrój i te przyjemne uczucia, które pojawiają się, kiedy myślisz o pieniądzach, gdy wiesz, że właśnie teraz tworzysz swoją rzeczywistość. Wsłuchaj się w rytm muzyki, którą słyszysz w tle. To specjalna muzyka, która jak gumka wymazuje wszystko, co przeszkadza i która pozwala spojrzeć na to, co dzieje się w twoim życiu, jak na słoneczny dzień o poranku. Słoneczny dzień o poranku, gdy możesz oddychać rześkim powietrzem, głęboko i spokojnie cieszyć się pięknym dniem, chodząc po zielonej trawie i czując tą siłę natury, która sprawia, że wszystko wzrasta i rośnie, bo wszystkiego jest pod dostatkiem, bo dookoła jest obfitość, bo cały świat uśmiecha się do ciebie życzliwie, dając ci wszystko, czego potrzebujesz dla swojego rozwoju.
I ja uśmiecham się życzliwie, kiedy wyobrażasz sobie, jak jest ci dobrze, gdy przypominasz sobie te małe i wielkie czasy sukcesu, gdy osiągasz swoje cele albo spełniasz marzenia, bo wiem, że mówiąc do ciebie i pomagając ci, pomagam również sobie, bo wszyscy jesteśmy połączeni w ten specyficzny sposób i wznosząc się na kolejne poziomy rozwoju, pomagasz innym po prostu będąc blisko swoją myślą, swoim ciałem, słowem, uczuciem. Dlatego tak ważne jest, aby pielęgnować w sobie dobre uczucia i z przyjemnością, radością i uśmiechem wyobrażać sobie to, czego chcesz. Bo kiedy uśmiechasz się wewnętrznie i wyobrażasz sobie, że już teraz masz całe to bogactwo i te pieniądze, i te domy, i samochody, wspaniałe ubrania i pieniądze, to wiesz, że racjonalnie teraz masz w sobie to uczucie radości, a nieracjonalne myśli skupiają się jeszcze mocniej na wzmocnieniu tej wizji, która sprawia, że jak magnes przyciąga opiłki żelaza, tak ty przyciągasz pieniądze. Jesteś magnesem dla bogactwa. Jesteś magnesem dla pieniędzy i niezależnie od tego, jak blisko są pieniądze, tak mocno przyciągasz do siebie pomysły, ludzi i sytuacje, dzięki którym pieniądze i bogactwo pojawiają się w twoim życiu i to w takiej ilości i tak szybko pojawiają się pieniądze, że zaczynasz śmiać się jak dziecko, gdy już teraz obserwujesz to w swoim umyśle, otwierając się całą swoją istotą na pieniądze, na bogactwo, domy, samochody, piękne ubrania i pieniądze. I nie musisz sobie nawet wyobrażać, jak już teraz masz to wszystko, jak trzymasz w ręku te paczki banknotów w najwyższych nominałach, czy złote karty płatnicze w portfelu. Jak czujesz ten zapach pieniędzy, którymi cieszysz się i dzięki którym pomagasz sobie i innym realizować marzenia, dzięki którym jeszcze mocniej czujesz i uświadamiasz sobie, jak łatwo jest żyć w zgodzie ze sobą i ze światem, robiąc to, co się kocha i co sprawia tą wewnętrzną radość, gdy wiesz, że to, co robisz, jest dobre dla ciebie i dla całego świata. Za każdym razem, kiedy o tym mówię, uśmiecham się, ponieważ wiem, jaki wpływ mają na ciebie moje słowa, jak budzą w tobie wewnętrzną radość, entuzjazm i to poczucie, że to ty masz moc tworzenia swojego życia dzięki temu, co masz w swoich myślach i uczuciach. Więc uśmiechaj się szeroko. Uśmiechaj się tak bardzo, jak bardzo otwierasz się na te wszystkie dobra, których wizję nosisz w sobie już teraz.
Dzielę się z Tobą tymi słowami, ponieważ wiem, że im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz. Tak to właśnie działa. Kiedy dzielisz się z innymi, dajesz światu sygnał, że jesteś otwarty na pieniądze, albo jesteś otwarta na pieniądze, że masz pod dostatkiem pieniędzy, że dzielisz się, bo wszędzie jest bogactwo. Dlatego tak ważne są dobre uczucia i świadomość pieniędzy, które wydajesz z radością, bo wiesz, że przepływ energii jest naturą świata i te pieniądze, które dziś z radością wydajesz, wracają do ciebie pomnożone pieniądze z innych źródeł. I jak się teraz czujesz? Dobrze? Już to robisz, więc jeśli chcesz jeszcze bardziej wzmocnić w sobie, w swojej podświadomości dobre relacje z pieniędzmi, wystarczy, że będziesz słuchać tego nagrania przez sto dni, rano po przebudzeniu i wieczorem przed snem. Jeszcze w trakcie tego czasu zauważysz, że zwracasz uwagę na różne możliwości, na sytuacje, na spotykanych ludzi, na pomysły. Zwracasz uwagę na różne możliwości, które otwierają cię na pieniądze i obfitość. Mogą to być zupełnie nowe sytuacje. Może też rozwinąć się to, co do tej pory wydawało się stałe. Zmieniasz swoją świadomość, zmieniasz siebie, a więc świat zmienia się dla ciebie. Twoja intuicja podpowiada ci, co robić, jak reagować. Czujesz możliwości, czujesz, w co się zaangażować, jak postąpić i tylko od ciebie zależy, jak bardzo idziesz za głosem serca. Sukcesów, pieniędzy, zdrowia i szczęścia ci życzę. Towarzyszył ci Paweł Stań. Pomyśl jeszcze o innych. Komu może pomóc to nagranie? Podziel się nim z osobą lub osobami, które teraz przychodzą ci do głowy. Im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz.